Maria Bosek z Rzeszowa sto dziewięćdziesiąt siedem.
Czyli to takie tereny trochę w pewnym sensie ci znane.
E, trochę tak.
Co tam koło was też podobne tereny są, nie? Sporo tych pagórków.
No bardziej płasko.
Bardziej płasko jednak.
Tak.
No tutaj jest bardzo pagórkowaty teren. Nawet jak na Pogórze. To debiut twój w ogóle jeździłaś wcześniej jakieś wyścigi jakiego typu?
Debiut.
W ogóle debiut.
Debiut, tak.
Takim ultra. Bo ty jedziesz na ten krótszy dystans, prawda?
Tak, dwieście kilometrów.
Okej. No i co cię tu przywiodło? Dlaczego tu przyjechałeś w ogóle?
Przywiódł mnie tutaj mąż.
Aha. No i gdzie teraz jest?
E, mąż jest w ośrodku, bo on też leci dwieście, tylko że w normalnym terminie.
Aha. Czyli jutro, no okej.
Tak.
A, ty jedziesz dzisiaj i on ci kibicuje. A jutro ty jemu będziesz kibicować.
Dokładnie. A jutro ja jemu.
O, fajnie.
Tak się wymieniamy.
No i co cię skłoniło do takiego debiutu w ogóle, do takiego ultra? Co, co, co tu cię pociągnęło?
Chciałam spróbować. Y, organizacja, wiedziałam, że będzie y, na najwyższym poziomie.
Aha.
Termin mi odpowiadał i stąd tutaj się znalazłam.
Czyli chęć sprawdzenia się.
Chęć sprawdzenia się, tak.
A jak na co dzień twoje życie rowerowe wygląda? Szosa, M T B, gravel, właśnie jakieś sakwy, wycieczki?
Y, na gravelu, y, ale taka turystyka generalnie. Mówię, to jest pierwszy taki rajd, na który się zdecydowałam.
Aha. No jak przez te pierwsze sto kilometrów wrażenia?
E, ciężkie podjazdy. Ta trasa Velo Dunaj jest wspaniała. No widoki mega.
Odpoczynek był przez chwilę, tak?
Tak. I jedziemy.
No ale muszę powiedzieć, że tu pod górę na całkiem takim tempem żwawym jedziesz.
O, chwilowo.
Tak to sobie mniej więcej wyobrażałaś, jeżeli chodzi o start, o organizację, o ludzi, którzy startują?
Mniej więcej tak, aczkolwiek bałam się tych podjazdów. Na pewno jest dużo do poprawienia.
Aha. Będziesz się uczyć.
No ale tak, jedziemy. Po prostu jedziemy. Jest dobrze.
Jakieś słowo do organizatora tutaj do kamerki? Dowolnie możesz, bo to szczere, szczere, tak?
E, takie szczere.
Co o nim myślisz, tak?
Pięć minut temu <laughs> powiedziałam. Nie no, super, impreza super. Jak na razie e, bardzo jestem zadowolona.
Aha.
Także zobaczymy, co będzie na końcu.
Jak s- jedziesz na raz, czy zamierzasz jednak spać po drodze?
E, myślę, że będę spała.
Okej. A jak sobie radzisz z jedzeniem, z piciem? Masz jakiś pro- program na to, plan, czy po prostu spontan, sklepy?
No nie, spontan. Coś tam ze sobą zabrałam.
No właśnie, jesteś raczej, bo są dwie frakcje, jedni wożą żywność, a drudzy stają po żywność. No są takie...
Także ja trochę tak, trochę tak, no.
Aha.
Wszystko jest w fazie testów, że tak powiem, u mnie.
Okej. A, czyli jeżeli nazywasz to fazą testów, to znaczy, że będzie dalszy ciąg.
Mam nadzieję.
<laughs> Co byś powiedziała dziewczynom, które gdzieś tam siedzą po domach, zastanawiają się startować, nie startować, jak się za to zabrać?
Trzeba się po prostu odważyć, tak jak z wszystkim. Nie ma co się zastanawiać. Tylko po prostu trzeba.
Po prostu trzeba to zrobić.
Dokładnie.
Teraz pewnie masz trochę więcej do powiedzenia niż na początku.
No nie wiem.
Coś się zmieniło w twoich opiniach, w odczuciach?
Ech. No dla mnie mega wyzwanie. Wczoraj miałam straszny kryzys.
Ale jak widać na załączonym obrazku przetrwałaś go. To by cię tu nie było.
Tak, ale próbuję dalej walczyć z trasą.
Myślisz, że dzisiaj dojedziesz?
No mam taką nadzieję.
Czyli masz taki, taki po prostu plan, że już dzisiaj ciśniesz, żeby nie wiem co, tak?
Tak.
Nie ma takiej rzeczy, która by cię zniechęciła do pedałowania.
Dokładnie.
Co jest największą trudnością tej trasy?
Ech. To dla mnie te przewyższenia, podjazdy. Bo e, szczerze mówiąc, nie byłam dobrze do, do tego przygotowana. No i ogólnie cały wyścig. Dla mnie to jest nowość. Także Wszystko jest nowe, o tak.
Ale zobacz, jaki widok za to. <laughs> Właśnie, a co jest najpiękniejszą częścią tej trasy?
Pięknie.
To chyba odpowiedź znam, ale tak zapytam na wszelki wypadek.
No na pewno właśnie te widoki. Satysfakcja, że się jedzie mimo wszystko.
Byłaś kiedyś w ogóle w życiu w, tym w tych rejonach tutaj?
Yy, yy, przejazdem, tak żeby wcześniej yy, na jakiś dłuższy czas to nie.
No właśnie, a jak to się ma tutaj to, co widzisz i to, co czujesz z, z tymi wyobrażeniami, które miałaś przed wyścigiem?
No szczerze mówiąc, myślałam, że będzie troszkę lżej.
No ale teraz już wiesz, czym się to je.
<laughs> Dokładnie.
Jedziesz od razu na drugie kółko, czy jednak zostajesz na mecie?
Chyba zostanę.
A może w drugą stronę, żeby dla ciekawości, nie? Nie, nie ciągniecie?
Nie. Na razie mi wystarczy, naprawdę.
Co trzeba zrobić, żeby w czymś takim wystartować?
Niezmiennie trzeba się odważyć.
I to wszystko, tak?
To wszystko.
Treningi, jedzenie. <laughs> Po prostu, po prostu trzeba chcieć, tak?
Też trzeba chcieć przede wszystkim.
Okej. Fajnie, dziękuję Ci bardzo za rozmowę jeszcze raz.
Dziękuję.
Poproszę jakieś ładne machnięcie na koniec do kamerki.